Zetrzyj kostkę mydła do butelki Coca-Coli. To połączenie to prawdziwy hit. Genialna mieszanka, o której niewielu słyszało, a jeszcze mniej ją wypróbowało. Mydło dzięki zawartości tłuszczów i związków zasadowych ma silne działanie czyszczące. Zacznij od starcia zwykłej kostki mydła. Chwilę to zajmie, ale efekty są tego warte. Do wiórków mydła dodaj 500 ml Coca-Coli. Tak, coli. Zawiera ona kwas fosforowy i węglowy, które świetnie radzą sobie z uporczywymi problemami. Do tego połączenia wlej trochę wody i podgrzewaj całość na średnim ogniu, mieszając, aż wszystko się połączy. W osobnej szklance przygotuj roztwór wody z solą. Sól działa tu jak stabilizator i naturalny wzmacniacz. Pomaga związać składniki, a przy okazji dodaje miksturze właściwości, które zaskakują. Gdy baza na patelni się rozpuści, dodaj słony roztwór i dokładnie wymieszaj. Gotuj, aż mikstura zgęstnieje. Teraz przelej mieszankę do małych, plastikowych pudełek. Poczekaj, aż masa zastygnie. Gdy będzie gotowe, zmieni kolor. Używaj go do mycia przypalonej patelni. Zobacz, jak łatwo możesz pozbyć się przypaleń dzięki temu domowemu trikowi. Wystarczy nabrać trochę mydła i umyć nim spaleniznę. Zajęło mi to chwilę, a patelnia wygląda jak nowa. Bez szorowania i użycia druciaka.